Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Joanna Brodzik i Paweł Wilczak jednak się nie rozstali? Znajomi rzucaj nowe wiadbo na spraw. W mediach rozpętała się prawdziwa burza po publikacji zdjęć Pawła Wilczaka, pięćdziesiąt trzy lat, w towarzystwie tajemniczej kobiety. Czy kreska by ten widok oznaczał, kreska E jego związek z Joanną Brodzik, czterdzieści pięć lat, nale kreska Y U kreska do przeszłości? Prawdę wyjawili znajomi aktorskiej pary. Wieczór. Do jednego z warszawskich multiplexów wchodzi Paweł Wilczak. W deboni ma zaproszenie na premier filmu Kler. Obok niego atrakcyjna blondynka. Oboje nie reaguj na widok skierowanych w ich stronę obiektywów. Odmawiaj, gdy fotoreporterzy prosz ich, by przystanęli i zapozowali do Z D J. Kilka godzin później pojawia się sensacyjna informacja, kreska E aktor rozstał się z Joanną Brodzik i ma now partnerk. To bzdura, mówi na gorąco znajoma pary. Znam Pawła od lat i jestem pewna, kreska E gdyby rzeczywiście zostawił pasi i związał się z inny kobiet, nie afiszowałby się z ni. To nie w jego stylu, dodaje. Jak uda bo się ustali N G, na zaproszeniu na premier najnowszego filmu Wojciecha Smarzowskiego obok nazwiska Pawła Wilczaka widnia bo nazwisko Joanny Brodzik. Aktorka nie miała jednak ochoty wybrać się tego wieczoru do kina. Poprzedniego dnia była w Koszalinie ze spektaklem Di, Viv i Rose. Po powrocie do domu chciała odpocząć po M C Z C i podru kreska Y. Zasugerowała Pawłowi, by zaprosił na Kler jeden z ich znajomych, twierdzi kole kreska Anka Joanny.
Pochodzi z Poznania, ma na imię Ewa, mówi, gdy pokazujemy jej zdjęcia aktora i jego tajemniczej towarzyszki zrobione w kinie, ale nie chce zdradzić jej nazwiska. A kazna Jodiwie, kreska M O kreska E J U F A, podkreśla. Niespełna pół roku temu Joanna Brodzik powiedziała ba, kreska M A S Z C Z, cie, bo M kreska czyzna, z którym idzie przez kreska życie, jest wspaniałym facetem, przyjacielem i cudownym ojcem. Przyjazd pozwala naprawić to, co w związku nie działa, stwierdzi ba. Aktorka nie kryje, kreska M między niej a Pawłem Wilczakiem czasami dochodzi do spi, ale gdy patrzy w oczy ukochanego, zawsze widzi w nich, to jej jest bowa, bez brze kreska n mi bo. Nie jest tajemnic, kreska E Joanna Brodzik i Pawła Wilczaka B czy nie tylko uczucie, które wybuchło szesnaście lat temu, gdy spotkali się na planie serialu Kasia i Tomek, oraz synowie, dziesięcioletni Jukreska Jan i Franciszek, ale te kreska kredyt, który zaciągnęli na zakup mieszkania i kontrakt na udział w kampaniach reklamowych jednej z firm telekomunikacyjnych. S wice trochę skazani na siebie. Do tego jest odpowiedzialnymi i troskliwymi rodzicami. Spekulacje, kreska E Joanna Brodzik i Paweł Wilczak nie s razem, pojawia się w mediach C Z sto. Ostatnio mówi Bosi o kryzysie w ich związku niespełna dwa miesiące temu, gdy aktor udzieli jednemu z pism wywiadu, w którym wyznał, kreska E nie ma kreska ony i zawsze jest spakowany. Paweł, po latach zajmowania się domem i ziemi, niedawno wróci do pracy. Zacz mu zale kreskę E, by znów by bo o nim g bono, mówi osoba z produkcji filmu Pan T. Pawła Krzyszabowicza, w którym aktor gra G główną rolę.
Na premier czeka T kreska film U kreska L Doroty Kadzierzawskiej z jego udziałem. Aktor, wbrew temu, co wiele razy czyta pił kreska o sobie, nigdy nie miał pretensji do Joanny Brodzik o to, kreska E jest, jak sam kreska artobliwie nazywa siebie w wywiadach, kurem domowym, a ona pracuje. Brodzik stwierdzi B W R C Z przecinek kreska E bez jego pomocy, nie mogłaby sobie pozwolić na luksus grania. Teraz mocno ciska kciuki za to, by nowe produkcje z jej kreska życiowym partnerem odniosły sukces, a on dzięki tym kreacjom wróci na sam top aktorski. To, kreska E wzbudzi zainteresowanie mediów, pokazując się publicznie w towarzystwie nikomu nieznanej blondynki, nie powinno zaszkodzić ani jemu, ani tym bardziej jego związkowi z Joanną Brodzik.